Witam Was serdecznie w kolejnym podcaście, w którym omawiamy suplementy oraz związki, które mają pozytywny wpływ na nasze życie. Ja nazywam się Robert Jurdziński, a dzisiejszy podcast będzie na trochę inny temat niż zazwyczaj, ponieważ porozmawiamy sobie o domowej metodzie na choroby, jaką jest stawianie baniek. Zaczynajmy! Dzisiaj jak zwykle przeczytam artykuł z naszego bloga, w którym Kamila świetnie opisała temat. Ujęła w nim, jakie są rodzaje baniek, co mówią badania, jakie są przeciwwskazania, ale też kiedy warto je stosować oraz inne zagadnienia, o których warto wiedzieć. Dlatego gorąco zachęcam do naszego bloga i zapoznania się z treścią, grafiką oraz linkami. A ja zamieszczam bezpośredni link do bloga w opisie, a teraz przechodzimy do treści naszego artykułu. Stawianie baniek, domowa metoda na choroby. Wielu z nas zapewne zetknęło się za dziecka z bańkami lekarskimi. Może wielu z Was były one stawiane lub sami stosujecie je w Waszych domach. Jest to metoda, która nadal wzbudza duże kontrowersje nawet wśród lekarzy. Ważne jest, że badania nie potwierdziły negatywnych skutków, natomiast potwierdziły pozytywne działanie na odporność i przyspieszenie procesów leczenia. W tym artykule chcę przedstawić działanie takich baniek. Przede wszystkim w okresie jesienno-zimowym, kiedy jesteśmy narażeni na przeziębienia, grypy i na choroby górnych dróg oddechowych. Kiedy bańki możemy stawiać, a kiedy bezwzględnie nie powinniśmy. Stawianie baniek jest starodawną metodą do walki z różnymi chorobami. Terapia pod ciśnieniem, tak jak i masaż czy akupresura, należy do standardowych metod leczenia i pochodzi między innymi też z Chin, gdzie już 3000 lat temu była znana jako wszechstronna, pozbawiona skutków ubocznych metoda leczenia wielu chorób i dolegliwości. Inne źródła podają również, że owa metoda jest jeszcze starsza. W kulturze Dalekiego Wschodu terapie pod ciśnieniem są nadal bardzo popularne, tak jak i inne naturalne metody wspomagające nasz układ odpornościowy. W Polsce stawianie baniek jest wypierane przez postęp leczenia farmakologicznego. Metoda leczenia była popularna jeszcze w latach 80. XX wieku, najczęściej przy leczeniu zapalenia płuc. Obecnie jest dość popularny w medycynie rosyjskiej oraz w takich krajach jak Chiny, Korea, Japonia. Metoda leczenia bańkami jest tak samo popularna jak akupunktura czy ziołolecznictwo. Terapia ta w tych krajach jest refundowana przez państwowe systemy ubezpieczeń. Więcej informacji historycznych znajdziecie tutaj pod tym linkiem. I teraz komentarz ode mnie.
Tak jak wcześniej wspominałem, wejdźcie sobie proszę na blog i tam będziecie mieć link do artykułu historycznego opisu na temat baniek. A my lecimy dalej. Z dawnych czasów pamiętamy szklane bańki ogniowe, natomiast mamy jeszcze bańki próżniowe bezogniowe, które możemy stosować w bezpiecznym zaciszu domowym. Z baniek także wyróżniamy bańki chińskie gumowe, które głównie stosuje się do masażu. Bańki cięte lub mokre, hiama, a także bańki igłowe, czyli połączenie akupunktury z magnetoterapią, bańki hachi. Bańki ziołowe, wodne i z wibromasażem. Ja tutaj skupię się na opisaniu próżniowych baniek bezogniowych w celach profilaktyczno-leczniczych. Zastosowanie tej metody przede wszystkim miało na celu pobudzenie układu odpornościowego, natomiast wskazań do stosowania baniek jest o wiele więcej. Bez względu jaki rodzaj użyjemy baniek, ich działanie ma wpływ na kości, stawy, tkankę mięśniową, podskórną i skórę. Poprawiają także krążenie oraz przepływ limfy, co ma dobroczynny wpływ na oczyszczenie naszego organizmu z toksyn. Stawianie baniek można łączyć z klasycznymi metodami leczenia. Zatem zanim przystąpisz do stawiania baniek, upewnij się, że osoba poddawana zabiegowi nie ma problemów zdrowotnych, które są przeciwwskazaniami do zabiegu. Przeciwwskazania: gruźlica, nowotwory, zmiany zapalne skóry, wzmożona kruchość naczyń krwionośnych, skazy krwotoczne, np. hemofilia, duszności, np. niewydolność krążeniowa lub oddechowa, choroby autoimmunologiczne, SM w trakcie nowego rzutu, anemia, stany ogólnego wyniszczenia, gorączka powyżej 38,5 stopni Celsjusza, nieustabilizowane nadciśnienie tętnicze, ciąża, tylko w określonych sytuacjach. Nie stawiamy do czwartego miesiąca oraz gdy ciąża jest zagrożona patologiczna. Nie stosuje się na podbrzusze oraz na okolicę lędźwiową kręgosłupa i nie stosujemy dużego podciśnienia. Drgawki pod wpływem środków odurzających. Nie stawiamy zaraz po posiłku oraz dużym wysiłku fizycznym. Nie stawiamy przez 24 godziny po skręceniach czy stłuczeniach stawów. I to by były 17 przeciwwskazania. No dobra, to kiedy stawiamy bańki? Czyli wskazania. W ostrych stanach zapalnych oskrzeli czy płuc, grypy, infekcji wirusowych górnych dróg oddechowych, zapalenia gardła, migdałków, tkani zatok, nawracające anginy, nawracający kaszel, astmy oskrzelowe, w profilaktyce, wzrost odporności, detoksykacja.
Dusznica bolesna, zaburzenia ciśnienia krwi, zapaleniu nerwów, bólowe, rwa kulszowa, bólach mięśni, stawów, zmiany zwyrodnieniowe, po urazach i wysiłku fizycznym, w bólach kręgosłupa, bóle głowy, migreny, nerwice, ostre i przewlekłe zapalenie żołądka, trzustki, pęcherzyka żółciowego, wątroby, choroby jelit, zapalenie nerek i pęcherza moczowego oraz moczenie nocne, problemy z menstruacją, problemy w okresie przekwitania, zapalenie przydatków. Przed dużym wysiłkiem fizycznym w celu zwiększenia wydolności organizmu na mięśnie. W niektórych krajach zabieg ten wśród sportowców uważany jest jako doping. A teraz jak stawiać bańki? I tutaj znowu zapraszam Was do bloga, bo jest pokazane zdjęcie, jak prawidłowo należy stawiać bańki. Po pierwsze, pomieszczenie do zabiegu powinno być nagrzane, bez otwartych okien i przeciągów. Okolicę, na której mają być stawiane bańki, oczyścić i najlepiej delikatnie natłuścić, np. wazeliną lub oliwką, szczególnie jeśli jest mało tkanki tłuszczowej lub okolica jest owłosiona. Na pewno lepiej będzie się ściągać bańki po zakończonym zabiegu. Dla mnie jest również ważne, czym natłuszczamy, żeby nie była to jakaś chemiczna oliwka zapachowa. Pamiętajcie, że podczas zabiegu szerzej otwierają się pory w skórze. 3. Przykładamy bańki w miejscu, gdzie jest w miarę równo. Nie ma występów kostnych. Pamiętajmy, że nie stawiamy bezpośrednio na kręgosłupie ani na łopatkach. Nie stawiamy baniek także w okolicy serca i dużych naczyń krwionośnych, oczu, uszu, nosa, brodawek piersiowych, w okolicy żołądka oraz tam, gdzie występują żylaki i znamiona. Wybieramy miejsca dobrze umięśnione i z podściółką tłuszczową. 4. Odsysamy powietrze za pomocą dołączonej pompki, dzięki której możemy regulować siłę podciśnienia. Pamiętajmy, żeby dzieciom, paniom w ciąży, osobom starszym czy osobom z kruchością naczyń nie stosować dużego podciśnienia. 5. Po nałożeniu baniek osobę poddawaną zabiegowi przykrywa się kocem, żeby nie zmarzła. 6. Czas zabiegu dla osoby dorosłej to 15-20 minut. Dla dziecka od 5 do 15 minut w zależności od wieku. 7. Zabieg nie powinien stwarzać bólu. Oczywiście będzie uczucie ciągnącej skóry, co może sprawiać dyskomfort. 8. Po zakończeniu delikatnie ściągamy. W próżniowych bańkach są tak zwane zawory lub można delikatnie podważyć palcem, żeby powietrze się dostało. 9. Po dobrze postawionych bańkach powinny pojawić się wybroczyny, krwiaki, sińce. 10. Częstotliwość stawiania baniek zależy od tego, w jakim celu stawiamy i jaki jest stan chorego lub osoby poddawanej zabiegowi. W linku poniżej możecie zobaczyć, jak ja stawiam bańki.
I znowu zapraszam do artykułu. Jest podany link do filmiku, który jeżeli też będę pamiętał, to zamieszczę w opisie, żebyście też mogli bezpośrednio z podcastu przejść do tego filmiku, jak Kamila to stawia. A my lecimy dalej. Po przystawieniu baniek może tymczasowo pojawić się wzrost temperatury, skoki ciśnienia, bóle, zawroty głowy, senność, wzmożony ból, kłucia w miejscach chorych, zmiana zabarwienia lub częstość oddawania moczu, wzmożona potliwość. A teraz gdzie kupić takie bańki? Bańki można kupić na przykład w aptece lub przez internet, wiadomo, na przykład Allegro, eBay, Amazon, opcji jest wiele. Na angielskich stronach proponuję szukać pod nazwą cupping. Co lekarze uważają na temat stosowania baniek? Na pewno zdania są podzielone, ponieważ jest to metoda niekonwencjonalna. Ja natomiast słuchałam tych lekarzy, którzy mają efekty. Na przykład wypowiedź doktora Huberta Czerniaka. Warto obejrzeć cały filmik, natomiast o bańkach mówi od 8 minuty 45 sekund. Oraz wypowiedź dr Urszuli Krupy. Linki do tych filmików, które Kamila opisuje, znajdziecie na blogu, ale również postaram się zamieścić je w podcaście. W dzisiejszej polskiej medycyny opis baniek i zasady ich stosowania przedstawił Stefan Falmierz w 1534 roku w pierwszym polskim dziele lekarskim Zielnik czy Herbarz. W okresie dwudziestolecia międzywojennego bańki lekarskie w schorzeniach płuc zalecał profesor Witold Orłowski. Obecnie w Polsce w obrębie medycyny konwencjonalnej uprawnione do stawiania baniek szklanych są pielęgniarki, które zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia mogą samodzielnie, bez zlecenia lekarza wykonać ten zabieg. Ale jak działają bańki? Podczas stawiania baniek wywołuje się podciśnienie w środku bańki, które ma działanie immunologiczne. Podczas zabiegu jest wytwarzana duża ilość ciał odpornościowych. Mechaniczne. Bańka uaktywnia przepływ krwi i limfy przez to, że zostały podrażnione zakończenia nerwowe. Odruchowe. Następuje poprawa funkcjonowania narządów wewnętrznych na skutek odruchu skórno-trzewnego. Stawianie na odpowiednim segmencie skóry drażnimy zakończenie nerwów, które odpowiada za dany narząd. Podczas zabiegu zasysamy skórę do wnętrza bańki, tworząc duże przekrwienie na skórze. Owe przekrwienie, czyli krew razem z wirusami, które krążą w naszym ciele, organizm traktuje jako ciało obce. W skórze komórki dendrytyczne, bardzo wrażliwe komórki immunologiczne, które odgrywają podstawową rolę w pobudzeniu limfocytów, Wyczuwają każdego obcego, dają sygnał do innych komórek odpornościowych, leukocytów i wtedy produkuje nasz organizm przeciwciała, automatycznie włączając mechanizm obronny do zwalczania wroga. Napotykając jednak własną krew, całą siłę kieruje przeciwko powstającej lub już rozwiniętej infekcji. Tym sposobem nasz organizm sam dla siebie wytwarza coś w rodzaju szczepionki. Mechanizm działania baniek można też porównać do autochemioterapii, która polega na działaniu bodźcowym własnej krwi wstrzykniętej domięśniowo. Pamiętajmy, że w stanach ostrych zaleca się, żeby stosować w domu, a najlepiej w łóżku przez dzień lub dwa. Warto wiedzieć, że nie jest to zabieg na zasadzie jak ręką odjął, że stan naszego zdrowia poprawi się jak za pomocą magicznej pigułki. Mamy nadzieję, że tym artykułem zachęciliśmy Was do stawiania baniek jako dodatkowej formy wzmacniania organizmu. Oczywiście źródła, z którego korzystała Kamila, są podane na blogu, a ja tymczasem dziękuję Wam za uwagę i z tego miejsca zapraszam do kolejnego artykułu. Pozdrawiam, cześć!